Witam Państwa serdecznie. Przed moim dwieście czterdzieści litrów. O, tu se skalarki pływają z otoskami. No, i z górami siami. No, tak, tak se siedzę w domku. Dzisiaj, jak widzieliście Państwo wcześniej na filmie, to byłem sobie na spacerku dzisiaj. No. I tak, i tak się trochę ze trzy godziny na świeżym powietrzu, jak to się mówi, odpocząłem, wybawiłem się. No. Tutaj jak widzicie, o, wody trzeba dolać. No, trzeba dolać, bo we wtorek dolewałem, dzisiaj czwartek, znowu trzeba dolać. No. A rybki, jak widzą Państwo, zdrowe. Wszystko se ładnie pływa. Tam jest ten, o, ten to jest, o, ten największy, o, o, teraz to jest ten największy skalar u mnie. I właśnie z tą pływa wiecznie. Ja na niego mówię Nemo. Bo jak, o, widzicie, on ma jedną taką krótką tą płetwę piersiową, czy jak to się mówi. No, to tak jak Nemo na tym filmie. Jedną płetwę miał małą, a drugą normalną, to ten też tak ma. No. A ja tak patrzę tutaj na ekran telefonu i mówię, kurde, zaciek jest na, na, na akwarium, a to się tutaj ta juka <laughs> odbija, ten patyk o, od tej juki, o, ten patyk się odbija tu w akwariumie i myślałem, że zaciek jest. I patrzę, na akwarium nie ma zacieku. No. Dzisiaj taka pogoda trochę u mnie jest pochmurna, to mnie ta moja astma, no, słyszycie nawet jak mówię, to mnie trochę dusi tak dzisiaj. Trochę tak niedobra pogoda dla mnie. No, o, piękne guraminy. No, widzicie? Ale te, te, te skalarki to lubią się nagrywać. Ich to wszędzie pełno. A tu druga ładna. No.
No. Ja to lubię, kochani ludzie, powiem wam tak szczerze, lubię te filmy akwarystyczne o rybach, o akwariumach, o zakładaniu akwarium, jak co się robi. No. Tak. Pomiędzy nami, akwarystami, powinna być zgoda. A jak tam ktoś kogoś nie lubi, no to trudno. To się po prostu nie wchodzi, nie ogląda. No, chociaż ja tam lubię wszystkich. <coughs> No, widzicie, pieprzona astma, no. Ja tam lubię wszystkich. Bez wyjątku. U mnie nie ma, że kogoś nie lubię. Ja do każdego akwarysty wejdę. Nawet jak na zagraniczne filmy wchodzę, co ich nie subskrybuję, ale zawsze łapkę w górę każdemu daję, bo ręka mi od tego ani palec nie uschnie, a jak to się mówi, myszka się nie popsuje. <laughs> No, także ja lubię wszystkich. Nie ma, że ja kogoś nie lubię. Jestem z domu nauczony przez dziadków, rodziców. Chcesz być szanowany, to i szanuj drugą osobę. Nawet jak kogoś nie lubisz, to ją też szanuj. Sąsiadki, jak jeszcze w blokach kiedyś tam mieszkałem, to na przykład powiedzmy, że sąsiada któregoś nie lubiłem, ale jak spotkałem go na korytarzu, to zawsze dzień dobry powiedziałem, bo morda mi od tego nie zwiędła. No. Także widzicie, kochani, życie to nie jest bajka. Trzeba się brać, jak to się mówi, ludzi kochać, szanować, a i sami wtedy będziecie przez ludzi kochani i szanowani. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Nie będziemy dzisiaj nikogo wymieniać. Także pozdrawiam was wszystkich, wszystkich serdecznie. Życzę wam wszystkiego dobrego, powodzenia w życiu, powodzenia w akwarystyce, wygrania, wygranej w totolotka przede wszystkim wam wszystkim życzę. No i jak to mówią, do następnego razu.
No. No, widzicie, góramisie jak siebie pływają. No. I skalarki sobie pływają. I moje, i moje żyworódki. Żona mi dzisiaj właśnie mówiła, że gdzieś tu zauważyła małego, takiego z dwa centymetry żółtego mieczyka. No nie jestem pewny, czy to był mieczyk, bo ja tego nie widziałem, bo mi się wstać nie chciało. A żona mówi, że chyba mieczyk. No chyba że to była żółta molinezja, bo bardziej by to pasowało. Chociaż ja żółtej molinezji nie mam, jak widzicie, tylko czarne. Albo te czarno-srebrne, o tak jak ta, nie? Czarno-srebrne i czarne całkowicie. No to... Ale wiecie, jak to jest, ryby mają już w genach to wszystko. No, tak jak ja, mieczyki miałem zawsze pomarańczowe, a w pewnym momencie właśnie wyszły te mieczyki. A nie miałem takich, tylko wszystkie były o pomarańczowe. No i teraz są i pomarańczowe, i są te jabłkowe, jak ja to mówię. No. Także widzicie, ryby mają to w genach już niekiedy, że raz, że zresztą nawet jak się ma same pomarańczowe, to właśnie, właśnie tak jest, że jak się samica okoci, to powiedzmy większość jest pomarańczowych, a jakieś tam odłamy mieczyków wychodzą trochę, jakieś tam inne kolorki trochę mają na ciele. No, widzicie, to są wszystko młode rybki, te miecze, one tak mają ze cztery, trzy, cztery, pięć centymetrów, zależy który, no. Na przykład tak jak ten tutaj, ten samiec, to no tam popłynął o ten, ten, ten jabłkowy, jak ja to mówię, no to może trzy centymetry. No, a ten ma już na przykład, przykład ze pięć centymetrów ten pomarańczowy, no tu jest tego, jest tego. No, kosiarki to już są duże. Cztery tu pływają, to są duże. No. A tamte, tamte nowe, co kupiłem, kosiareczki maluśkie takie i, i te dwie, dwie bocje siatkowane, to jak tylko telefon wezmę i do akwariumu, to już wsiu, wsiu i nie ma ich. Zaraz uciekają. No. Glonojady się kocą. Także Jak widzicie Państwo, ja jestem taki stara akwarystyka, bo stary chłop, czterdzieści lat ryby, to stara akwarystyka, ale jak Państwo widzą, akwarium są zdrowe, ryby są zdrowe, także nie mam na co narzekać. Także jeszcze raz, szanujcie innych jak siebie samego. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich serdecznie. Życzę miłego wieczoru i wszystkiego dobrego wszystkim życzę. Hej kochani, do następnego razu.